Żeby nie było tak, że ktoś zrozumiał opacznie tytuł, że będzie o jakichś nieprzyzwoitych przyjemnościach, to nie, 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 nie. Będzie naprawdę o naiwności. Panie, panowie oraz inne formy inteligencji ziemskiej. Na początek od razu zdefiniuję, co ja będę uważał za naiwność. Naiwnością nazywam ufność wobec ludzi i świata. Nie! Naiwność to jest brak zdolności krytycznego myślenia. Ale chwilę, ale czemu my zaraz zakładamy tutaj ułomność? Dlaczego mówimy o braku zdolności krytycznego myślenia, a nie po prostu o braku krytycznego myślenia? Wykreślmy to i od razu jest lepiej. Z tym, że ja chcę tu mówić o naiwności dla dorosłych, więc mam na myśli brak chęci krytycznego myślenia. O, może wynikać z chęci? Może. Proszę bardzo, mogę nie być krytycznym. To właśnie oznacza naiwność. Odrzucenie nadmiernego krytycyzmu, odrzucenie niepotrzebnej podejrzliwości, ufanie ludziom i światu, bycie otwartym na wszystkie możliwości. Mówi się w świecie, że bycie naiwnym to obciach. To już lepiej być głupim, bo w doborowym towarzystwie głupcy trzęsą tym światem. A naiwność, no... <laughs> A ja się pytam, jaki to wstyd być naiwnym? Jaki to wstyd ufać ludziom? Proszę mnie oświecić, bo ja w naiwności swojej nie wiem. Ja wiem, że naiwność uważana jest za głupotę jakąś, ponieważ naiwność najczęściej występuje u dzieci i u osób niedojrzałych umysłowo. Ale czy osoba mądra, inteligentna nie może być naiwna? Ba, nawet powinna. Kto zabroni inteligentnemu człowiekowi, jeżeli on chce, być ufnym, być otwartym wobec ludzi i możliwości? Jego ufność jest ograniczona wtedy tylko jego stanem wiedzy, a nie podejrzliwością, ostrożnością lub, nie daj Boże, obrażeniem się na świat za rozczarowanie, jakiego kiedyś doznał. Bo tak się traci naiwność, przez rozczarowania. Ale to nie jest normalne, żeby z tego powodu tracić wiarę w świat i w ludzi. Naiwność jest cechą ludzi młodych. Młodzi są wyrywni, naiwni, oni wierzą w ideały jakieś, wierzą, że dużo da się dokonać w świecie. Dlatego, że jeszcze nie wyhodowali w sobie tego krytycyzmu. I teraz tu jest pytanie, czy naiwność bierze się z młodości, czy młodość bierze się z naiwności? Chwila na zastanowienie. Otóż jedno i drugie. Kto jest młody, ten jest naiwny, a kto jest naiwny, ten jest młody.
Tak. Będę straszyć. Pozbywanie się naiwności to jest prosta droga do starości i byle jakości. Właśnie naiwność daje tą energię do wszystkiego, napęd. Bez naiwności nie uda się w życiu nic, co jest ponadprzeciętne. Dopóki człowieka nie zablokuje krytycyzm, to on może się porywać na rzeczy naprawdę wielkie, prawie niemożliwe. On może ogarniać wizje niedostępne przyziemnym umysłom. Człowiek naiwny jest wyrywny. W każde przedsięwzięcie pakuje mnóstwo energii, bo nie musi oszczędzać, bo ma, bo naiwność daje mu ciągle energię. Człowiek, który się pozbył naiwności, staje się rozsądny. Ja wiem, że ludzie rozsądni gospodarują swoim czasem ekonomicznym, że nie tracą czasu na mrzonki, pierdoły jakieś. Człowiek rozsądny rzadziej ryzykuje, częściej rezygnuje, nie wysila się bez potrzeby, bo po co? Coraz mniej się rusza, aż pewnego dnia przestaje się ruszać na zawsze. Amen. Życie się składa z miłych i niemiłych niespodzianek. Te niemiłe niestety zapamiętuje się bardziej. I jak się już nazbiera dużo tych niemiłych niespodzianek, człowiek traci chęć pozostawania w naiwności. Naiwność niesie za sobą pewne koszty. Przez tę otwartość czasem zdarzą się rozczarowania. Czasem zdarzy się, że ktoś wykorzysta, ktoś oszuka. Ja nazywam to podatkiem od szczęścia. Dokładnie. Świat daje ci możliwości. Ludzi, szanse i możesz powiedzieć tak, dawaj wszystko, biorę, jestem otwarty, dawaj. No to świat później ściągnie pewien podatek w postaci tych mniej przyjemnych efektów otwartości. Ale jeżeli porównamy to, co dostaliśmy, a to, co trzeba było oddać, to to cały czas się bardzo, ale to bardzo opłaca. To masz, człowieku, młodość, energię, masz szansę od świata, masz nowych, ciekawych ludzi cały czas, a musisz oddać podatek w postaci paru rozczarowań. Oczywiście świat nie jest idealny, ludzie nie są kryształowi i ze światem nie można się kłócić. Ale jeżeli jesteś gotowy na to, że ktoś cię oszuka, ktoś cię wykorzysta, ktoś cię zawiedzie, to nie musisz się martwić. No nie ma co przywiązywać się do myśli, że ma być idealnie. To głupie myśleć o sobie w takiej sytuacji, o, jestem frajerem. Gdzie frajerem? Jeżeli ja się od razu godzę na samym początku na to, żeby czasami być oszukanym, czasami ponieść jakąś porażkę, to jakim ja jestem tu frajerem? Tak, zgodziłem się na to. Jest okej. To jest uczciwa transakcja. Świat mi daje dużo i ja trochę z tego oddaję podatku w formie rozczarowań.
Ale i tak mi się opłaca. I tak jestem wciąż otwarty na to, co dostaję od świata. Rozsądni robią inaczej. Rozsądni mówią, ej, nie chcę wszystkiego, daj mi tylko to, co bezpieczne. To, nad czym mam kontrolę. No i dostają od świata ledwie tam parę procent tego, co mogliby dostać, bo się boją rozczarowań. I co, unikną rozczarowań? Wątpię. A będą tym boleśniejsze, że nie byli na nie gotowi. Jeżeli człowiek jest mądrze naiwny, to powinien być gotowy na rozczarowania. Ja nazwałem to naiwność z ograniczonym zaufaniem. Ufaj człowieku, ale trzymaj sobie margines na to, że coś pójdzie nie tak, że ludzie cię zawiodą, że sytuacja będzie zła, że będziesz miał pecha. To wszystko jest normalne w świecie. Jeżeli nawet masz wypróbowanych znajomych, masz jakichś bliskich i bardzo im ufasz, to i tak pozwól im w swoich myślach i oczekiwaniach czasami ciebie zawieść. Nikt nie jest bez skazy, dlaczego to nie może być twój wypróbowany znajomy? I ty się z tym licz, i ty mu wybacz to. Kimże człowieku jesteś, żeby wymagać idealności od innych? Nawet najlepsi przyjaciele, najbardziej bliscy, oni mają prawo zawieść twoje zaufanie. I ja ci powiem, i ty im najlepiej wybacz od razu, zanim to zrobią. I nie być tym zaskoczony, a już tym bardziej obrażonym. Tak powiedz, bo albowiem wierzę, że nie zrobiliście to przeciwko mnie, tylko w zgodzie ze swoimi słabościami. Oczywiście wybaczać trzeba umieć. Wybaczanie nie jest dla ludzi słabych. Ludzie słabi się obrażają. Żeby dobrze wybaczyć, trzeba być silnym. Na tyle silnym, żeby winowajcy nie stwarzać już podobnych sytuacji do ulegnięcia pokusie. Bo wybaczamy przede wszystkim dla siebie. Po to, żeby nie nosić swojego garba rozczarowań przez kolejne dni, tygodnie, miesiące, a może nawet lata. Ten garb rozczarowania jak najszybciej trzeba obciąć, czyli wybaczyć, żeby z powrotem móc być otwartym. Czy jest łatwo? No teraz już tak, bo wiem, jak to działa. Z garbem rozczarowań to jest dużo trudniejsze. Nawet sobie nie można ufać do końca. Jeżeli masz wiarę we własne możliwości, energię, żeby to realizować, to i tak sobie warto zostawić mały margines na ewentualną porażkę. Nie za duży, żeby sobie nie psuć entuzjazmu. Ale kiedy porażka stanie się faktem, to nie jest powód do rozpaczania, Tylko do tego, żeby jeszcze raz przemyśleć, gdzie mógł zostać popełniony błąd. I znowu zacząć od nowa. Lub nie, bo kto naiwnemu zabroni rzucić się w inny wir działań. Dajmy sobie wszyscy prawo do popełnienia błędu. I jeżeli będziemy szanowali to prawo, to na zawsze możemy pozostać otwarci, chętni, ufni, młodzi. Czy to nie jest warte kilku rozczarowań? Panie, panowie oraz inne formy inteligencji ziemskiej, bądźmy naiwni, bo to jest piękne i to daje młodość.
Libawa, Simonawa, Tima, Hino, Waki, Lupa, <laughs> Wanama, Shubu, Guro.